Patrzcie, kochani, co tutaj widać. To pod słońce nie wiem, może coś tam zobaczycie. Wodospad Niagara w Piasecznie z uśmiechem. No idziemy. Może bez kul podejdę. Zobaczymy. No, raczej nie. Muszę sobie lewą chociaż. Dobra. Idziemy w kierunku autka. Ładnie to drzewo tak w wodzie tutaj jest. Przeciwko bobrom siatka założona. Naprawdę piękna pogoda. No trochę więcej osób się zaczyna pokazywać. Dobra, kochani, kończę. Miłego popołudnia życzę wieczorku. Kto może z pracy się urywać na paręnaście minut, to niech się urywa, bo warto. Niebo bezchmurne, no pod Warszawą. Dalej nie wiem jak tam w Polsce. Ale naprawdę pięknie. Jutro ma być jeszcze ładniej. Na razie buziaczki dla was i do następnego. Pamiętajcie o mnie. O się drze jakaś Franca.